Cześć, witajcie w kolejnym dniu z Bożym Słowem. Dzisiaj w Ewangelii bardzo dużo się dzieje. Jezus uczy nas modlitwy Ojcze Nasz. Jest to piękna modlitwa, na którą kiedyś nie zwracałem uwagi, ale tak naprawdę zawiera się tam wszystko i pełnia. I to jest naprawdę piękna modlitwa. Skoro Jezus nam ją zostawił, no to zachęcam, żeby się jak najczęściej nią modlić, bo jest naprawdę wspaniała i rozważajmy każde słowo, które tam jest. Kolejną rzeczą, którą w dzisiejszej Ewangelii Jezus porusza, to to, że jeśli opowiada taką przypowieść, że jeśli ktoś przychodzi, kołaczy, komuś się naprzykrza, no to w końcu ktoś ulegnie i spełni tą prośbę. Poza tym mówi, że skoro my, ludzie, jesteśmy zawistni, grzeszni, to czy jeśli przyjdzie do nas syn, no to czy podamy mu kamień, czy węża, jak prosi nas o jedzenie, no to o ileż Bóg Ojciec, który kocha nas wszystkich i chce nas obdarowywać jak najpiękniejszymi rzeczami, dlaczego miałby nam odmówić? Dlatego módlmy się, prośmy tak naprawdę z wiarą, a to zostanie nam dane. Oczywiście Pan Bóg nie jest maszynką do spełniania życzeń, żeby to wybrzmiało. Tak naprawdę powinniśmy wielbić Boga i chwalić Go za to, jaki jest po prostu. Powinniśmy mieć z Nim tą relację, bo Jezus powiedział, że dbajcie najpierw o Królestwo Boże, a reszta zostanie wam dodana. Tyle dzisiaj. Zachęcam Was do <laughs> modlitwy Ojcze Nasz, ponieważ jest to bardzo piękna modlitwa. Trzymajcie się, błogosławionego tygodnia. Cześć!